Poznaj Jonathana Riversa, 42-letniego prawnika, którego życie wisi na włosku po katastrofalnym wypadku samochodowym, który wprowadza go w niezapomnianą podróż poza granice świadomości. Co się stanie, gdy życie prawnika będzie na krawędzi, balansując pomiędzy życiem a przerażającą, nieznaną rzeczywistością? Zapięte pasy, bo to dopiero początek głębokiej transformacji, która rozedrze twoje przekonania o karmie i sprawiedliwości. Czy ulotna chwila w otchłani może zdefiniować wszystko, co myślałeś, że wiesz o równowadze dobra i zła? Jeśli to cię fascynuje, koniecznie polub ten filmik i subskrybuj, aby otrzymywać więcej odkrywczych informacji. Jechałem w tamtym feralnym dniu. Słońce rzucało ciepłe promienie na drogę, gdy nagle wszystko się zmieniło. Huk rozerwał spokojną atmosferę. Świat w jednej chwili stał się chaotyczny i mroczny. A potem cisza. Poczułem, jak oddalam się od mojego ciała, unosząc się nad wrakiem, zaskoczony, a jednocześnie dziwnie spokojny. Poniżej leżały zniszczone resztki mojego samochodu, surowe przypomnienie o kruchości życia. Unosiłem się w tym surrealistycznym stanie, gdy nagle ogarnęła mnie niespodziewana fala pokoju. To był głęboki kontrast w stosunku do chaosu, który właśnie się rozegrał. Spokój, który zdawał się mnie otaczać. Kojący balsam tulił moją esencję. Spojrzałem w dół na moje bezwładne ciało, gdy dotarło do mnie, nie byłem już związany z moim doczesnym istnieniem. Byłem świadkiem rzeczywistości wykraczającej poza materialny świat, miejsca, w którym czas tracił znaczenie, a ciężar moich zmartwień rozpływał się jak mgła pod porannym słońcem. Lecz wtedy atmosfera się zmieniła, zgęstniała wokół mnie, jakby samo powietrze było naładowane energią. Przyszło poczucie niepokoju, splatając się z moim spokojem. W tej chwili poczułem, że zbliża się jakaś obecność. Coś zarówno przerażającego, jak i przyciągającego, co oznaczało początek mojej podróży w nieznane. Czułem, że się zbliża. Niewidzialna siła, która przesyłała falę strachu przez moje ciało, jednocześnie rozpalając we mnie ciekawą iskrę. Jak to jest unosić się ponad swoje życie, odłączonym, a jednocześnie w pełni świadomym każdej chwili, która doprowadziła mnie do tego punktu? Zadawałem sobie to pytanie, zdając sobie sprawę, że mimo że czułem niepokój, był on równocześnie zrównoważony przez niewytłumaczalny komfort, który otulał moją duszę. Jakbym był jednocześnie przerażony i pocieszony, balansując na krawędzi dwóch światów. Jednego wypełnionego hałasem i bólem istnienia, a drugiego spokojnej pustki, która obiecywała odkrycia.
Unosząc się tam, poczułem, że obecność staje się coraz silniejsza. Energia, która wydawała się stara i mądra. Czuła się jak byt i echo mojego własnego sumienia, wzywając mnie do skonfrontowania prawd, które długo unikałem. Kto lub co był tym zjawiskiem, które odważyło się naruszyć zasłonę między życiem a śmiercią? Dreszcz przeszył moje ciało, gdy czekałem na jego przybycie, wiedząc instynktownie, że to spotkanie na zawsze zmieni moje postrzeganie sprawiedliwości, karmy i życia, które prowadziłem. Tam, zawieszony w chwili, poczułem ciężar mojej przeszłości przytłaczającej mnie i wiedziałem, że nie jestem tylko biernym obserwatorem. Stałem na krawędzi konfrontacji z samą istotą moich wyborów i ich wpływu na życie innych. Czy ta obecność ujawni prawdy, które zlekceważyłem, oświetlając cienie, które trzymały się mojej kariery jak pozostałości dymu? Fale wrażeń nasiliły się, kusząc mnie spojrzeniami przyszłych odkryć. Jak głęboko zapuści się ta podróż? Czy wyjdę z niej przemieniony, czy na zawsze nawiedzany przez prawdy, które odkryję? Pytania wisiały w powietrzu, szepcząc obietnicę wglądu i strachu, gdy przygotowywałem się na to, co ma nadejść. Przede mną stał duch prawdziwej zbrodni, mroczna postać z przenikliwymi oczami, które zdawały się dostrzegać moją najgłębszą duszę. Jego obecność była zarówno przerażająca, jak i intrygująca, emanowała niepokojącą aurą, która obejmowała wszystkie nierozwiązane prawdy i niesprawiedliwości, które zlekceważyłem przez całą moją karierę. Czułem magnetyczne przyciąganie w stronę tego widmowego bytu, tocząc walkę pomiędzy strachem a ciekawością. Żyłeś otoczony dylematami etycznymi, Jonathan, rzekł, a jego głos rezonował we mnie głęboko, odbijając się w moim umyśle jak dalekie burze gotowe do uwolnienia swego gniewu. Gdy zablokowałem spojrzenie z tą enigmatyczną postacią, ogromna fala surowych emocji zalała mnie. Jakby trzymał wszystkie wspomnienia mojego istnienia, zwycięstwa, porażki i każdą wątpliwą decyzję, jaką kiedykolwiek podjąłem. Każda sprawa, którą zamknąłem, wydawała się ciężarem naciskającym na moją klatkę piersiową, zmuszając mnie do skonfrontowania się z falami skutków moich wyborów. Czułem ból tych, których historię zlekceważyłem, ich twarze migały mi w pamięci jak nawiedzająca prezentacja. Duch był tutaj, by ujawnić koszt moich działań, by rozświetlić cienie, które zignorowałem.
Ten moment to rozrachunek, kontynuował, a z każdym słowem czułem, jak kajdany zaprzeczenia zaciskają się wokół mnie. Każdy wybór, który podjąłeś, każda moralna wątpliwość, którą zignorowałeś, wplotła się w tkaninę twojego życia. W tym momencie zaczęła się przejaśniać. Żyłem w iluzji, że moje działania nie mają znaczenia w szerszym kontekście. Ale gdy duch prawdziwej zbrodni ujawniał ciężar moich dylematów etycznych, moja początkowa opór zaczęła się kruszyć. Duch machnął swoją eteryczną ręką, a nagle znalazłem się zanurzony w kaskadzie wspomnień. Widziałem twarze moich byłych klientów, tych, za których walczyłem i innych, których zaniedbałem. Każdy z nich, nić w skomplikowanej tkaninie mojej profesji, kręcił się wokół z błyskami nierozwiązanej krzywdy i pragnienia sprawiedliwości. Gdy ich wyrazy twarzy zmieniały się z gniewu w rozpacz, czułem, jak ich emocje splatają się z moimi. Wina przelała się przez mnie, rozrywając moje serce na otwarte rany i budząc głębokie zrozumienie. Każde działanie miało konsekwencje, często nieprzewidywalne, a czasami katastrofalne. Twoja podróż w świecie przestępczości i sprawiedliwości nie polegała tylko na wygrywaniu spraw czy utrzymywaniu reputacji, szepnęło duch, a jego słowa owiały mnie jak całun. Chodziło o życie, które zostały dotknięte twoimi decyzjami. Czułem ciężar tej prawdy rezonujący we mnie, każdy puls odbijający moje własne etyczne niepowodzenia. Musisz skonfrontować te konsekwencje, aby naprawdę zrozumieć swoje życie i wybory. Gdy stałem przed duchem prawdziwej zbrodni, przebiła mnie przerażająca, ale jednocześnie wyzwalająca myśl. Ta postać miała klucz do zrozumienia wszystkich moich przeszłych działań. Oczekiwanie było przytłaczające. Co ujawni? Jakie ukryte prawdy czekały gotowe, by odsłonić najciemniejsze zakamarki mojego zawodowego istnienia? Pamiętaj, Jonathan, każda decyzja miała konsekwencje, z którymi jeszcze nie musiałeś się zmierzyć. Rzekło przypomnienie i wyzwanie. W tym głębokim momencie wiedziałem, że nadchodzące objawienia wstrząsną samymi podstawami tego, kim wierzyłem, że jestem. Jak ta konfrontacja wpłynie na mnie? Jakie blizny ujawni, a co ważniejsze, czego nauczy mnie o splecionych ścieżkach mojego życia i ich? Gdy duch zaczynał znikać w cieniach, pozostałem zmagając się z ciężarem jego słów, a mój umysł pędził w poszukiwaniu możliwości i realizacji. Nie mogłem oprzeć się myśli, co te objawienia ujawnią w głębi mojego istnienia. Ile żyć nieświadomie wpłynąłem i jakie prawdy o sprawiedliwości, karmie oraz mojej własnej moralności miały właśnie wypłynąć na powierzchnię. Odpowiedzi unosiły się jak kuszący szept, nawołując mnie do dalszego odkrywania tego surrealistycznego, transformującego doświadczenia.
W tym momencie, w zawieszonej rzeczywistości, obecność ducha wzrosła, powodując, że moje przeszłe decyzje błyszczały przede mną jak na ekranie. Czułem się, jakbym wynurzał się z głębokiego, ciemnego morza, zmagając się z oddychaniem w świetle zrozumienia. Każde wspomnienie to był oddech grozy i żalu, ukazujący twarze, które dawno zapomniałem. Moich byłych klientów. Ich wyraz twarzy, pełen bólu i rozczarowania, przebił mgłę mojego zawodowego oddalenia. Czułem ich zmagania, ich lęki i nadzieje owinięte wokół mnie jak całun. Duch prowadził mnie przez te wspomnienia, ilustrując więzi, które łączyły nas wszystkich w sieci karmicznych konsekwencji. Przypomniałem sobie chwilę, gdy wybrałem wygodę zamiast integralności, stawiając zysk ponad sprawiedliwość. Był Jason, który ufał mi, bym przeprowadził go przez jego prawne walki, ale czuł się zdradzony moją obojętnością, gdy odłożyłem jego sprawę na później, na rzecz bardziej lukratywnego klienta. Jego ufny uśmiech nawiedzał mnie, gdy obserwowałem, jak zapada w rozpacz. Ciężar utraconych możliwości przygniatał go do ziemi. Potem była Rebeka, której rodzina załamała się pod ciężarem trudnych decyzji, które zatwierdziłem, wydawało się, dla ambicji. Siedziała naprzeciw mojego biurka pełna nadziei, ale jednocześnie wrażliwa, a ja, pochłonięty ambicją, zignorowałem jej prośbę o pomoc, ponieważ ich rozwiązywanie oznaczało dla mnie więcej czasu i mniej uznania. Duch rozplątywał te wątki wyboru, tkał narrację, która odzwierciedlała podstawowe zasady karmy. Każde działanie ma swoje konsekwencje, które rezonują w życiu ludzi, których dotykamy, często w sposób, którego nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Gdy poczułem, jak wstyd mnie zalewa, gorący i gorzki, zacząłem dostrzegać, jak łatwo zlekceważyłem moralne dylematy związane z moimi wyborami. Dialog ducha otworzył mi oczy na ciemniejsze zakamarki mojego zawodu, gdzie integralność wymknęła mi się z rąk jak piasek. Czułem, jak serce bije mi mocno. Każde uderzenie przypominało mi o ciężarze tych wyborów. Ile żyć wpłynęło na mnie, a ja nigdy tego nie zauważyłem. Zmagałem się z smutkiem za tymi, których zawiodłem, jednocześnie walcząc z uświadomieniem sobie, że moja własna ambicja kosztowała ich wiele. Każda decyzja była nitką w tkaninie karmy. Ujawnił duch, podkreślając, jak bardzo nasze życie jest ze sobą powiązane. Byłem całkowicie pochłonięty tą głęboką lekcją, rozumiejąc teraz, że nawet najdrobniejszy wybór może rezonować daleko poza moim ograniczonym postrzeganiem. Początkowe poczucie paniki przekształciło się w klarowność, oświetlając ogromny wpływ moich działań. Jak często stawiamy sukces ponad integralność? Zastanawiałem się, uświadamiając sobie, że to pytanie może dotyczyć każdej sfery życia.
Byłem żywym dowodem na to, jak ambicja może zaprowadzić nas w mroczne miejsca, jeśli nie jesteśmy świadomi kompasu moralnego, który pokierowuje naszymi decyzjami. Moje spotkania z dłużnikami, ofiarami moich przeszłych zaniedbań, zaczęły odtwarzać się w mojej pamięci. A ja zacząłem poważnie kwestionować etykę moich wyborów, a nie tylko ich wyniki. To przebudzenie oświetliło przed mną nową ścieżkę, która wymagała odwagi i odpowiedzialności. A jednak, gdy słowa ducha echem odbijały się w moim sercu, nie mogłem zignorować niepokojącej prawdy, która pozostawała. Ile żyć wpłynęło na mnie, zanim zdawałem sobie z tego sprawę? Każde objawienie sprawiało, że wahałem się na krawędzi zarówno akceptacji, jak i rozpaczy, pragnąc naprawić wątki, które wyciągnąłem z miejsca w tkaninie karmy. Co jeśli nasze działania odbijają się znacznie dalej niż zrozumienie? Stojąc tam, otoczony obecnością ducha, poczułem, jak zalewają mnie objawienia. Żywe obrazy świata, w którym niesprawiedliwości trwały, nieuznawane i nieukarane. Zawsze fascynowały mnie prawdziwe zbrodnie, przerażające opowieści o życiu zmienionym przez wybory. Ale teraz stawałem w obliczu brutalnej rzeczywistości. Że te opowieści to nie tylko rozrywka, to zasady szerszej prawdy karmicznej, która czeka, by ją dostrzegano i zrozumiano. Głos ducha echem odbijał się we mnie, nawołując mnie do zrozumienia złożoności konsekwencji, które często ignorujemy. Wyobraziłem sobie społeczeństwo cierpiące pod ciężarem przeszłych działań. Niespełnione traumy, niezabite krzywdy, które podtrzymują cykle przemocy i rozpaczy. Za każdym razem, gdy decydowaliśmy się zignorować niesprawiedliwość lub milczeć w obliczu zła, przyczynialiśmy się do tego cyklu. To był potężne przypomnienie, że każda decyzja, czy wielka, czy mała, miała moc, by rozprzestrzeniać się na zewnątrz, wpływając na życie w sposób, którego może nigdy w pełni nie zrozumiemy. Gdy ta przytłaczająca rzeczywistość osiedliła się w moim sercu, poczułem nieodparty impuls sprawiedliwości karmicznej. Prawie słyszałem echa moich własnych decyzji, odbijające się jak grzmot w oddali. Jak przyczyniłem się do tego echa? Czy kiedykolwiek zastanawiałem się nad wpływem moich najmniejszych czynów? Każdy drobny gest dobroci miał potencjał, by podnieść zmęczoną duszę. Z drugiej strony nawet najdrobniejsza wypowiedź okrucieństwa mogła pozostawić blizny, które trwały całe życie. To pociągało za sobą krawędzie mojego sumienia, jakby domagając się mojej uwagi. I nie mogłem pozbyć się głębokiego poczucia odpowiedzialności, które to wywoływało. Przemiana, przez którą przechodziłem, zaczęła stawać się jaśniejsza. Nie mogłem już postrzegać swojego życia w izolacji. Musiałem przyjąć wzajemne połączenie naszej egzystencji.
Zdałem sobie sprawę, że każdy mały czyn może zmienić życie, wnieść chwilę nadziei lub skierować trajektorię ku czemuś bardziej pozytywnemu. Duch oświetlił tę prawdę, a w momencie jasności poczułem, jakby ciężar opadł. Byłem wzywany do przemyślenia nie tylko moich wyborów, ale także intencji, które za nimi stały. Co jeśli wybiorę bycie bardziej współczującym? Co jeśli odważę się mówić przeciwko niesprawiedliwości, gdy ją zobaczę? Te myśli krążyły jak wir w moim umyśle, delikatnie przekształcając moje zrozumienie karmy. Stało się to mniej kwestią kary, a bardziej możliwością wzrostu i uzdrowienia. Wybierając świadomość tego, jak moje działania odbijają się w świecie, mogłem aktywnie uczestniczyć w pozytywnej przemianie naszej wspólnej rzeczywistości. To było potężne i nie byłem sam w tej podróży. Duch namawiał mnie do podzielenia się tym przebudzeniem, do stania jako świadectwo potencjału zmiany, który kryje się w każdym z nas. Gdy nasze spotkanie stawało się głębsze, poczułem rosnącą powinność, by przełamać milczenie dotyczące naszych zbiorowych doświadczeń. Wnioski z moich refleksji wykraczały poza moją osobistą podróż. Były wezwaniem do działania dla wszystkich, którzy odważą się słuchać. Z każdym uderzeniem serca czułem pilną potrzebę, by obudzić innych do prawdy, że każdy wybór, niezależnie od tego jak mały, przeplata się z większym gobelinem ludzkości. To przypomnienie, że w tej złożonej sieci życia wszyscy jesteśmy ze sobą spleceni. Nasze losy tkane razem przez nasze czyny i ich konsekwencje. Uczyłem się poprzez to transformujące doświadczenie, aby przyjąć swoją rolę w kształtowaniu tego gobelinu, odbierając swoją moc, by wpływać na narrację o sprawiedliwości, współczuciu i konsekwencjach. A kiedy stałem na progu tego zrozumienia, czułem się gotowy, by przyjąć głęboką odpowiedzialność, która się z tym wiąże. Ta transformacja to nie tylko moja historia, to wezwanie do was wszystkich. Objawienia, które przeżyłem w tym momencie bliskości śmierci, wznieciły w mnie iskrę, uświadomienie, że wszyscy mamy moc, by przeformułować nasze narracje, by zaakceptować ścieżkę uzdrowienia, która wpływa nie tylko na nasze życie, ale także na tych wokół nas. Każdy z nas trzyma pędzel i paletę, by stworzyć własne arcydzieło, a robiąc to, mamy możliwość wpływania na większy gobelin istnienia. To pełna mocy, prawda, przypomnienie, że uzdrowienie zaczyna się w nas, a każdy pozytywny krok, który podejmujemy, może inspirować innych do wyruszenia w ich własne podróże transformacji. Gdy stałem w świetle, przyswajając potężne prawdy, które się objawiły, jedno przesłanie brzmiało w centrum mojego istnienia. Każde działanie rezonuje w gobelinie karmy. Czasami to najmniejsze wybory tkają najważniejsze wzory. Wyobraźcie sobie wpływ, gdy postanawiamy być bardziej życzliwi, wybaczyć lub podążać za swoimi pasjami.
Te pozornie drobne działania kumulują się i tworzą falę zmian, które sięgają poza nasze bezpośrednie otoczenie. To głębokie uświadomienie, które może przekształcić nasze podejście do każdej chwili w naszym życiu. Teraz chciałbym usłyszeć od Was. Jakie kroki podejmujecie w kierunku własnej moralnej ewolucji? Wasza podróż ma znaczenie, a dzielenie się doświadczeniami może stworzyć poczucie wspólnoty i wsparcia. Zacznijmy dialog w komentarzach poniżej. Wasza historia może zachęcić kogoś innego, kto również jest na skraju przemiany. W nadchodzących tygodniach wyobrażam sobie, że przeanalizuję więcej osobistych historii transformacji i jak możemy uczyć się z przeszłości, by kształtować lepszą przyszłość. To dopiero początek naszej wspólnej podróży, a ja z niecierpliwością czekam, aby zgłębić to z wami wszystkimi. Zbadamy wiele aspektów duchowości, karmy i osobistego rozwoju, rozplątując zawiłości naszego wspólnego ludzkiego doświadczenia. Podczas gdy reflektujecie nad wnioskami przedstawionymi dzisiaj, wyzywam Was w tym tygodniu do zidentyfikowania jednego działania, które może pozytywnie wpłynąć na Wasze życie. Może to być coś tak prostego jak skontaktowanie się ze starym przyjacielem lub postanowienie, by poświęcić swój czas dla sprawy, która Was interesuje. Cokolwiek to jest, podzielcie się tym z kimś, by pozostać odpowiedzialnym. Ten mały akt może prowadzić do większej świadomości i intencji w waszym życiu, tworząc podwaliny pod istotne zmiany. Do następnego razu wciąż wybierajcie rozwój i świadomość. Wszyscy jesteśmy w tym razem. Nasza wspólna podróż jest spleciona w tkaninie ludzkości, a z każdym świadomym wyborem, który podejmujemy, przyczyniamy się do jaśniejszego, bardziej współczującego świata. Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, dokąd zaprowadzą nas nasze ścieżki.